Nie będziemy już dyskutować. O głos poprosił prezes Rady Ministrów, pan premier Mateusz Morawiecki. Bardzo proszę, panie premierze. Proszę państwa, skończyliśmy wnioski formalne. O głos poprosił prezes Rady Ministrów. Bardzo proszę, panie premierze.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, chciałbym na samym początku już dzisiaj postawić sprawę bardzo jasno. Wy, posłowie Platformy Obywatelskiej, PSL-u, zrobicie wszystko, żeby wstawić się w obronie, ale wiecie kogo? Brukselskich elit, warszawskich salonów. I to jest wasza polityka. Tymczasem my przede wszystkim myślimy o wszystkich sprawach polskich, bo mamy obowiązki polskie i działamy dla Polski. I kiedy wy to zrozumiecie, że dla nas mieszkaniec Augustowa czy Siedlec albo Przasnysza, Zielonej Góry i jakiegokolwiek innego miejsca w Polsce jest ważniejszy niż sędzia Trybunału z Luksemburga? Kiedy wy to zrozumiecie? W tym duchu, Wysoka Izbo, chciałbym kilka zdań przedstawić w kontekście tarczy antyinflacyjnej Polskiego Ładu, bo wkradło tutaj się bardzo wiele zakłamania. Kiedy planowaliśmy ten cały program, wiedzieliśmy doskonale, że będzie on pod obstrzałem, ale nie sądziliśmy, że będą to głosy tak pełne hipokryzji, tak pełne kłamstwa, fałszu i manipulacji, jak padają dzisiaj ze strony Platformy Obywatelskiej.
Panie pośle, proszę nie przekrzykiwać z ław sejmowych, dobrze? Pan milczy teraz, panie pośle.
I o tym za chwilę powiem, po prostu to za chwilę udowodnię.
Panie pośle, nie ma pan głosu. Nie ma pan głosu.
Dziś, szanowni państwo, stajemy u progu rzeczywiście znacznego kryzysu globalnego, kryzysu inflacyjnego, postpandemicznego, kryzysu gospodarczego. Słabi politycy szukają wymówek. Politycy odpowiedzialni szukają rozwiązań. I my te rozwiązania znaleźliśmy i my te rozwiązania konsekwentnie wdrażamy. Próbujecie tworzyć zasłonę dymną. Postaram się przebić przez tą zasłonę dymną, pokazać, jaka jest rzeczywistość. Na przykładzie rodziny 2 + 2, rodzice z dwójką dzieci. Otóż przy takiej rodzinie nasza obniżka podatku VAT do zera na żywność to około 53 zł zysku miesięcznego dla takiej rodziny. Jeżeli ta rodzina korzysta z samochodu, a większość polskich rodzin tego typu korzysta z samochodu, to kolejne 48 zł w miesiącu.
Jeżeli korzysta z prądu i gazu jednocześnie, w zależności od tego, czym ogrzewa dany dom czy dane mieszkanie, to jest to korzyść od 65 do nawet 200 zł, ponieważ przy ogrzewaniu domu gazem nasze obniżki podatku VAT, obniżki akcyzy, obniżki wszystkich podatków, które chronią polskie rodziny, to korzyść dla takiej rodziny wielkości około 200 zł. Dla kuchenkowiczów to jest mniej oczywiście, dla tych, którzy podgrzewają wodę tradycyjnymi junkersami, to jest około 36 zł miesięcznie. Ja wiem, że wy kpicie sobie z takich pieniędzy. Ja wiem, że to dla was jest nic. Jak ktoś się z waszych ludzi wyraził, to tyle, co na jakby zebrać makulaturę. Może to jest śmieszne dla was, ale nie jest śmieszne dla mnie. To są realne problemy ludzi. I dlatego, szanowni państwo, jak zbierzemy razem tylko te działania z tej części tarczy antyinflacyjnej, to jest od 130 do 230 zł miesięcznie dla polskiej rodziny. Idźmy dalej. Dodatek osłonowy to dla przeciętnej polskiej rodziny 850 zł. Przy 850 zł, jak to podzielimy, to jest 71 zł miesięcznie.
Proszę państwa,
Razem mamy od 200 do 300 zł.
ja rozumiem, że państwo będziecie, panie.
Szanowni Państwo, teraz słyszymy 2 dni temu, że przewodniczący Platformy powiedział, że drożyzna, inflacja to jest sprawa polska i to jest sprawa rządu polskiego. No, bardzo ciekawe, że to jest sprawa rządu Prawa i Sprawiedliwości. Nie wiedziałem, że rząd Prawa i Sprawiedliwości jest rządem nie tylko polskim, ale rządem światowym. Naprawdę. Ale skoro się to już wydało, to no muszę powiedzieć rzeczywiście, jaka jest prawda. Przetransportowaliśmy inflację do Niemiec. Jak? Normalnie. Na łódkach przez Odrę i Nysę Łużycką mają najwyższą inflację od 30 lat. Także przetransportowaliśmy inflację do całej strefy euro. Taki silny jest polski rząd. Samolotami zrzuciliśmy tamtą inflację, najwyższa od 25 lat. Również, szanowni państwo, tyle jest prawdy właśnie w waszych tabliczkach, które teraz pokazujecie. Również przetransportowaliśmy do Stanów Zjednoczonych. Tam jest najwyższa od 40 lat, ale nie powiem wam jak, to jest tajemnica wywiadu, ale Jankesom też wlepiliśmy taką inflację, że im poszła w pięty.
Tyle jest prawdy o tym, co Platforma Obywatelska mówi o polskiej inflacji. A prawda o działaniach tarczy antyinflacyjnej jest taka, jak tutaj przed chwilą Państwu policzyłem. I te obliczenia można sobie zweryfikować. Można je weryfikować na najróżniejsze sposoby. Ale wiecie, co was najbardziej boli w naszym programie tarczy antyinflacyjnej Polskiego Ładu? Najbardziej boli was to, że wy wiecie, że przez poprzednie 25 lat do 15 roku państwo polskie zdezerterowało. Nie było państwa polskiego, które się troszczyło o tych, którzy zarabiali rzeczywiście mniej, zarabiali poniżej średniej. Czy wy wiecie, szanowni państwo, w ogóle jaka jest w Polsce dominanta płacowa? Wiecie, co to jest dominanta płacowa? Otóż dominanta płacowa to taka część populacji, która zarabia najwięcej w próbie w tej populacji. Około 40% osób zarabia w Polsce 3400 zł lub mniej. Pomyślcie teraz, szanowni państwo, dla tych osób, czy 200 zł miesięcznie, 300 zł, czy to są małe środki? A czy jeżeli dodamy do tego naszą politykę społeczną, tę, której przed nami nie było, tej, której nie było w waszych czasach, obśmiewane przez was 500+, 13. emerytury jako rozdawnictwo. Czy w takim przypadku ludziom łatwiej jest dzisiaj przetrwać, którzy zarabiają na rękę 2500 czy 3000 zł? Tak mało, ale ci sami ludzie w waszych czasach zarabiali 1200 zł, 1400 zł. Tak, to jest właśnie wstyd. I szanowni państwo, dlatego chcę powiedzieć, że taki jest nasz program. Nasz program jest programem osłony ludzi, osłaniania ludzi przed skutkami kryzysu pandemicznego, przed skutkami kryzysu inflacyjnego.
Może pan wyjść, panie pośle, jak pan nie może słuchać.
To jest rzeczywistość, z którą walczymy.
Może pan wyjść.
To jest rzeczywistość, z którą walczymy i będziemy się starali walczyć cały czas bardzo skutecznie.
Pańskim obowiązkiem jest słuchać w tej chwili.
Teraz, szanowni państwo, kilka zdań o tym, co ostatnio tak mocno jest przez waszą stronę oprotestowane, o Polskim Ładzie. Otóż, szanowni państwo, wprowadziliśmy prawdziwą rewolucję podatkową, rewolucję solidarnościową, ponieważ dzięki tej rewolucji obśmiewanej przez was, tak, drodzy rodacy, dzięki tej rewolucji obśmiewanej przez Platformę Obywatelską i jak widzę przez PSL, choć sądziłem, że w PSL-u są ludzie, którym los zwykłego człowieka jest jednak drogi, ale dzisiaj, jak widać, połączyli siły z powrotem, niestety.
A więc wobec tych wszystkich ludzi zastosowaliśmy daleko idące obniżki podatków. Nie tylko obniżkę podatku VAT, nie tylko obniżkę podatku PIT, którą wcześniej zrobiliśmy, ale także największą podwyżkę kwoty wolnej. A kwota wolna to de facto płaca bez podatku do 30 tysięcy złotych. Jedna z najwyższych w Europie. Co to oznacza, szanowni państwo? To oznacza emeryturę bez podatku do 2,5 tysiąca złotych dla polskich emerytów, ale także dla tych, którzy mają emeryturę do 4900. To też jest pewien uzysk, potem złotówka za złotówkę zasada obowiązuje. A dla tych, którzy mają emeryturę między 5 a 12 800 złotych, nie będzie ani złotówki ubytku, ponieważ zadbamy o wszystkich emerytów, czy prawie wszystkim, bo naprawdę bardzo niewielu jest emerytów, którzy mają wyższe emerytury niż 12 800. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, mamy ponad 31 milionów dorosłych Polaków. 27 milionów rozlicza się na skali podatkowej lub liniowo. I wśród tych Polaków 26 milionów to są ci obywatele, którzy albo skorzystają na tej naszej reformie, albo wobec nich będzie reforma neutralna. A tylko wobec 600 tysięcy osób, które są na skali i około 800 do 900 tysięcy osób, które są na podatku liniowym, reforma może oznaczać pewien dodatkowy wkład do wspólnego budżetu. Pewien dodatkowy skład. 31 milionów 400 tysięcy dorosłych Polaków i około, powiedzmy, około 1,5 miliona osób, które albo nieco więcej, kilkanaście złotych, dwadzieścia kilka złotych, albo trochę rzeczywiście więcej, 1000, 2000 więcej, włożą do wspólnego budżetu. To mniej niż 5%. To 4,5% mniej więcej całej populacji dorosłych Polaków. Szanowni Państwo, popatrzcie na dominantę, na medianę płacową. Popatrzcie na tych wszystkich Polaków, którzy zarabiają 3000 złotych, 4, 5, 6 tysięcy złotych. Ich jest ogromna większość. Tego nie widać z warszawskich salonów, z warszawskich wieżowców, z waszych siedzib. Tego nie widać, ale to dostrzegło Prawo i Sprawiedliwość. I dlatego konsekwentnie realizujemy tę reformę. Tymczasem, szanowni państwo, wy się zachowujecie tak, jak W tym przykazaniu, które padło z ust jednego z bohaterów takiej polskiej komedii „Pieniądze to nie wszystko”, on powiedział tak: martw się o siebie. To jest przykazanie polskiego kapitalizmu. Martw się o siebie. I to jest właśnie to, co w czasach neoliberalizmu Platforma Obywatelska traktowała jako podstawowy program. Państwo jako nocny stróż, egoistyczne państwo, państwo, które nie troszczy się o obywatela. Drodzy rodacy, nie chcemy powrotu do takiego państwa. Nie chcemy powrotu do państwa, które nic nie robi, jak jest kryzys. Przypomnijcie sobie, jak było w tamtych czasach. I tak, Polski Ład jest reformą skomplikowaną, najdalej idącą od wielu dekad. Ale były proste zmiany. Pamiętacie może takie zmiany bardzo proste, wdrożone przez Platformę, PSL? Podniesienie podatku VAT z 22 na 23%. Bardzo proste. Podniesienie wieku emerytalnego dla kobiet o 7 lat. Bardzo prosta reforma. Zabór OFE, zabranie 150 miliardów OFE, które Platforma zabrała Polakom. Bardzo prosta reforma. Można też tak, szanowni państwo. Nasza reforma służy wszystkim ludziom i dlatego ta reforma jest przygotowywana w taki sposób, żeby rzeczywiście wprowadziła więcej sprawiedliwości do polskiego systemu podatkowego. Tak was to śmieszy. Ich to śmieszy, szanowni państwo. Wiecie dlaczego? Bo tutaj to, co pokazują teraz posłowie Platformy Obywatelskiej, że te 200 zł to jest dla nich nic. Szanowni państwo, dla dyrektora w korporacji może to jest nic. Wy reprezentujecie bardzo wielu oczywiście bogatych ludzi. 200 zł to może być, nie wiem, lunch w restauracji albo nowy krawat, ale dla emeryta to są zakupy na kilka dni. Dla studenta to jest obiad na kilka czy kilkanaście dni. Te same 200 zł. I to was teraz tak bardzo boli, że my patrzymy na te zwykłe polskie rodziny, obniżamy podatki, że państwo działa maksymalnie skutecznie, żeby chronić przed inflacją, żeby chronić przed skutkami pandemii, chronić przed skutkami kryzysu globalnego. I ochronimy Polaków. I dlatego, szanowni państwo, przemyślcie tę waszą politykę, bo widzę, że nad waszymi głowami znowu krąży widmo Balcerowicza.
A widzę, że cieszy was to. Jeden z waszych senatorów właśnie to powiedział. Jeden z ich senatorów. Ale mało tego, wielu posłów Platformy Obywatelskiej mówi dokładnie to samo, żeby Balcerowicz wrócił. Balcerowicz, polityka Balcerowicza, polityka Tuska to polityka niestety bardzo egoistyczna. Polityka niskich podatków dla bogatych, dla zamożnych, a wyższych stóp procentowych dla tych, którzy są mniej zamożni. I szanowni państwo, nie dajcie sobie zamydlić oczu. O to chodzi teraz w tym wściekłym ataku. I mam świadomość, szanowni państwo, że w pierwszych dniach, w pierwszych tygodniach wdrażania reformy popełnione zostały błędy, że w niewłaściwy sposób naliczone zostały niektóre wynagrodzenia. Czasami była to wina samorządów, czasami była to wina braku wypełnienia PIT-u 2 i wina tych, którzy przygotowywali reformę. Tak, to prawda, te niedoskonałości wszystkie będą usunięte. Nikt nie dostanie niższego wynagrodzenia z tych, o których powiedzieliśmy. I także emerytury wszystkie do 12 800 będą albo wyższe, albo takie same. Ale nie dajcie sobie wmówić, szanowni państwo, że to te potknięcia są przyczyną tego wściekłego ataku, tej wściekłej furii, z jaką Platforma Obywatelska teraz zwróciła swoje ostrze w kierunku naszej reformy podatkowej. Nie dajcie sobie tego wmówić. Moja nauczycielka od polskiego mówiła, że jak ktoś nie ma argumentów, to czepia się przecinków. I tego właśnie doświadczamy teraz. Czepiacie się tych przecinków. A tymczasem my konsekwentnie wdrożymy, właśnie wdrożymy dla dobra obywateli tę reformę. I wiecie, dlaczego to jest możliwe? Właśnie wczoraj zobaczyłem takie dane, porównanie z rok 2008 do 2015 dochody budżetowe i potem 2016 do 2022. Przez 7 lat Platformy Obywatelskiej wzrost około 10 miliardów. Przez 7 lat Prawa i Sprawiedliwości wzrost dochodów budżetowych o 200 miliardów. Bo wy nie potrafiliście zabrać tych pieniędzy mafiom VAT-owskim, a my je zabraliśmy i przekazaliśmy ludziom, przekazaliśmy Polakom.
I to dlatego właśnie tak bardzo was boli. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, ja nie mam wątpliwości co do tego, że Polski Ład i tarcza antyinflacyjna w tych bardzo trudnych najbliższych tygodniach, trudnych miesiącach i być może kwartałach to dwa pomosty, które są opuszczane z dwóch stron rzeki, po to, żeby w tym trudnym środowisku gospodarczym, w środowisku globalnego kryzysu, w środowisku globalnej drożyzny, żeby było Polakom łatwiej. Tak, właśnie, żeby było łatwiej. Obniżamy VAT, obniżamy akcyzę, obniżamy VAT na żywność i obniżymy także VAT na paliwo z 23 do 8%. Z 23 na 8%. Wiecie, co to znaczy? 60 do 70 groszy. I tego się już boicie, że 1, 2 lutego Polacy zobaczą realność naszych działań. Bo polityka, która nie jest realną polityką na rzecz Polaków, to słaba polityka. A my staramy się zrobić wszystko, żeby ulżyć Polakom w tych trudnych miesiącach. I zrobimy to, szanowni państwo. Dlatego jak ktoś ma wątpliwości, to powiem na koniec tak. Jak zakończą się głosowania dzisiaj, wyjdźcie, szanowni państwo, szczególnie ta strona naszego szanownego Sejmu, Wysokiej Izby, wyjdźcie do ludzi i zapytajcie ludzi, czy chcą tej obniżki podatków, czy chcą tych dodatków osłonowych, czy chcą tej kwoty wolnej od podatku na jednej z najwyższych w Europie, czy chcą ochrony polskich rodzin i obniżek podatków. I, szanowni państwo, ja wiem, jaka jest odpowiedź, ale jak wy usłyszycie, jaka jest odpowiedź, to nie zapomnijcie powiedzieć także, że to wszystko robi rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie, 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 nie udzielę panu głosu. Nie, panie pośle, to nie jest. Nie, nie, nie. Nie.